Witam! Słyszeliście może o burzy wokół Szymona Kołtow... znaczy Hołowni? Marszałek Sejmu w nocy z trzeciego na czwartego lipca spotkał się z Jarosławem Kaczyńskim i innymi politykami Prawa i Sprawiedliwości w mieszkaniu wokół europosła Adama Bielana. Brzmi jak polityczny thriller, prawda? A może to zwykłe spotkanie, nic ciekawego. Hołownia mówi, iż to tylko po-, towarzyskie pogaduszki, żadnych układów, a opozycja i media huczą od spekulacji. Może to są negocjacje? Może plan na nową koalicję? A może to zwykła kawa po godzinach? Swara rozsadziła koalicję. Poseł Polski dwa tysiące pięćdziesiąt Tomasz Zimoch ostro skrytykował to i wyleciał z klubu. Tusk zapowiada rekonstrukcję rządu, a w tle trwa zamieszanie granicami i nowym prezydentem. A wy co o tym myślicie? Sekretne układy? A może zwykła szklan-, burza w szklance wody? Napiszcie w komentarzach. Zachęcam również do subskrypcji mojego kanału oraz do udostępniania moich filmików wszędzie, znajomym, na Xie, TikToku czy naszym innym. Marcin Marciniak o tym, co ważne.